Chyba widzę jakichś celebrytów tutaj. Cześć, witaj Piotrek, miło was zobaczyć.
Cześć. Cześć. Całka.
Celebryci tu się przygotowują do tego, żeby na tle drzwi, że są w Charlotte, zrobić jakieś ujęcia, bo to cały czas jest praca.
No i teraz możesz zapytać, gdzie on jest, na przykład coś i powiedzieć, jak lądować. Co?
Co chcę zrobić?
Zapalić szluga strasznie chcę.
A to nie wiem, czy tu wolno w ogóle. Ale my i tak nie wychodzimy na zewnątrz.
A, bo to już do Ameryka. A.
No to musisz najpierw nagrać napis, a potem dopiero zapalić, przykro mi.
Ja, dobrze. Spoko.
Palić nie, absolutnie nie wolno, nie, no to...
A wiem.
Podobnoż tylko Bułgarzy i Rumuni palą papierosy, słyszałem to.
To ja się naczytałem Cejrowskiego, że to w ogóle wszystko wszędzie wolno.
Naczytałeś stanu rzeczy sprzed 20 lat.
Wiesz, ja Cejrowskiego dom chciałem sfilmować z ulicy, to tak rozpętał piekło, że YouTube mi film usunął.
No, no.
Bo ja myślałem, żeby iść w stronę tego napisu, Welcome to Charlotte,
Jutro śmieci przywożą, więc wystawione mamy śmieci.
Przywożą, żeby wystawiają?
Znaczy wywożą.
Dobra, już nie łapię ze słówka, a wyjdę na chama i prostaka.
Nie, ja się przejęzyczam bez przerwy. Najbardziej to mnie zdumiewa, jak swoje filmy oglądam i muszę ciąć bez przerwy wszystko. Takie głupoty wygaduję, że...
<laughs> No to jest to.
A ja nie mam drugiego cięcia, nie mam operatora, co mnie sprawdza i mówi, to trzeba powtórzyć, tylko...
A, po to teraz tutaj kolega całka będzie miał notes, że ja sprawdzę, czy nie gadam pierdół i czy to się składa w ogóle w całość.
A my z Misiem się przyglądamy tutaj, jak wygląda produkcja filmowa. Tutaj jest przygotowanie do nagrywania przywitania z Polonezem. Oczywiście zapraszam na kanał Motobiedy, choć jego filmy z Ameryki się ukażą dopiero za jakiś czas.
No po prostu kamerę dam tutaj od środka i będziesz jeszcze powalczyć tą płachtą. No bo masz to.
No, potrzebujemy ujęcia otwierania spod maski teraz. Witajcie w pierwszym odcinku kolejnego sezonu wyprawy Polonezem przez obie Ameryki.
Według polskiego czasu to jest już 3:00 rano, więc chłopaki na nogach są prawie że dobę, bo musieli wcześniej z Warszawy wyjechać i ciągle nagrywają tutaj coś. Widzicie coś, cokolwiek tutaj jest?
Cokolwiek coś widzimy, walczymy właśnie.
Bo to o której musieliście wstać?
Świetne pytanie.
W Warszawie.
No w Warszawie <laughs> jest 3:00 w nocy.
To już jesteście dobę na nogach mniej więcej, nie? O której mieliście lot z Warszawy?
8, czyli co?
8:30.
Byliśmy 7:30.
Mam już pomysła, jak to zrobić.
No 20 godzin na nogach co najmniej teraz.
Nie.
No.
Piece of cake.
Zgodnie z planem, jutro ruszamy go ogarnąć, a żeby tam dotrzeć, trzeba mu... Nie, zmienimy już tutaj kadr. Ta kwestia już mi się podoba, ale będzie wcześniej zmiana kadru.
Dobrze.
Polonez jedzie na górę, będziemy się przyglądać, co tam się rozleciało. Co?
Śmieję się, że tak znowu wgniecione, już dwa razy go wymieniałem.
Park taki lokalny mamy tutaj. Jest gorąco, to dzieci się tu klapią w wodzie.
Co to jest?
Polonez jedzie na drogę, na test.
O!
Jesteśmy w warsztacie samochodowym, gdzie jest Polonez naprawiany. Polonez na próbną jazdę akurat wyjechał. Ale tu jest Chevrolet właściciela, ja go już kiedyś pokazywałem, 57, z 57 roku Chevy, bardzo popularny wśród, i to dwudrzwiowa wersja jeszcze coupe, więc i popularny, i drogi, popularny wśród 57 Goat rejestracja kolekcjonerów. Tego słowa szukałem wśród kolekcjonerów. A my idziemy zobaczyć, jak wygląda, gdzie ten Polonez pojechał. Sam właściciel warsztatu wsiadł w Poloneza i pojechał gdzieś w cholerę.
Gdzie? Po drugiej stronie. Takie typowe amerykańskie.
Studebaker.
Tak. Tam po niemiecku Studebaker. Widzisz?
Ale to był jeden z najszybszych samochodów w ogóle w epoki. Hello.
Hey, it's got a lot of negative camber on that right wheel and a lot on both wheels.
Yeah.
I can't do anything with the camber, there's no adjustment. Both sides. All that does is that's for the toe end.
Okay. I mean, the toe end should be enough for it not to cut the tires usually.
Yeah, I got it set where it won't cut tires, but it still pulls to the right, the top of the wheel leaning in.
There's no adjustment for that.
Okay, this should... I mean, the adjustment is a tricky part because if you would actually want to do that, it's done with the washers, but it's done with the washers.
Mechanik amerykański nie może znaleźć miejsca, gdzie się to ustawia, reguluje, a Michał tu mu tłumaczy, jak to można zrobić.
Depends how often. Like
Także to nie będzie taka prosta sprawa z Polonezem. Polonez to jest wysoka technika, to nie jest takie coś jak taka Toyotka, którą to każdy potrafi naprawić. Czy korwetka, która tu za tą Toyotką stoi. Pozdrawiamy ekipę Terenwizji. Tam szef Terenwizji miał taką Toyotkę, może ma dalej jeszcze. U nas to dość popularny samochód w Ameryce. A tutaj ładna Mazda Miata, czyli MX-5. A ulicą jedzie coś o ambulans.
Któregoś z poprzednich właścicieli już to oglądać, musiałem go bo ja kupiłem ten samochód z plikiem 7 umów. Więc nikt nie wie, kto to wsadził. Za 800 zł. Taka jest historia tego wozu. 7 umów i niesprawny.
Shop Supply, ja zawsze mnie to rozbawia, $100 na godzinę liczą i Shop Supply 7,50. No to co to jest? No na mydło dla mechaników. To mechanik zarabia 100 na godzinę? Nie, mechanik 20 na godzinę zarabia. To za te 80 waszego zysku nie można mu mydła kupić? No ale to jest standardowy dodatek w Ameryce już te Shop Supplies.
Tak, czyli że mydło i tak dalej, tak?
No.
Tutaj nie dodali.
No, dobra, to do zobaczenia. Pamiętacie, jak dojechać do domu? Czy jedziemy razem?
Nie, ale mamy chyba adres.
Co on wyprawia? Ten zapach bezkatalizatorowych spalin to jest zupełnie, zupełnie inny zapach niż moderne pojazdy.
Przylatując tutaj jest pojechanie Polonezem na serwis. No cóż, <clears throat> już dojechał tutaj do Karoliny Północnej, zdrukowanym przez jakiegoś kierowniczym wiatrem. Zrobiony. O masz, kamerują nas z drugiej strony.
Samochód obdarty ze złudzeń. Tak ładnie wyglądał.
Budżet odarty ze złudzeń również.
Taki był wyprawowy, amerykański, taki południowoamerykański, no ale taka jest rzeczywistość.
Amerykański taki był.
Sponsorzy tutaj przysknyrowali na drugi etap, to ich nie wspomagamy teraz. Na przyszłość zapraszamy, żeby rzucili kasę i
Ty co robisz za mojego agenta tutaj widzę. <laughs>
To się wytnie.
Nadal się z nimi lubimy, ale no tym razem współpracek jest mniej, no.
Nie, nie.
Się nie dowiozło, to nie ma.
Dziękujemy za wsparcie na pierwszym etapie, no i zapraszamy na przyszłość. Aż muszę to auto, co ja mój też już prawie gotowy do wyjazdu. Spakowany już naprawdę, jutro jedziemy. Ja jeszcze muszę na komputer zaczekać, bo się okazuje, że mój komputer przychodzi jutro.
To jak my to wychodzimy z tematem dalej, z tym żartem, że nie pojedziemy do Miami.
A tutaj profesjonaliści dalej pracują nad... Wiecie, to jest ten poziom produkcji. Albo jest ekipa i zawodowcy, którzy to robią tak, jak się powinno robić, albo jest czysta amatorszczyzna
Ja nie mam uprawnień.
starszego pana tutaj z Ameryki, no
Słuchaj, jak ty robiłeś kiełbasę, ja mówiłem na chleb P, także wiesz.
ale Polonez, patrzcie, jaki lakier ładny ma Polonez miejscami. Miejscami taki świecący ma, a miejscami troszkę się przyma.
Kontrola jakości do tej roboty została zrobiona.
Kontrola jakości w Polonezie była taka, że na noc kota zamykali w samochodzie i jak na rano kot był ciągle w aucie, to się...
Tak, jak w aucie, to znaczy, że jest dobrze zrobione, tak.
Tak, to się... No, fajnie wygląda.
No, od razu lepiej. Teraz wygląda tak, że w Meksyku się nie będzie wyróżniał.
Tak, <laughs> dokładnie. W Chicago też nie.
Możemy spokojnie wjeżdżać do Detroit.
Tak, tak. O nie, kontener na śmieci kolejny z tyłu. No z tyłu to takie stare.
Ale tutaj ktoś chyba autoironicznie w ogóle zaparkował, chciałem zauważyć, bo zobacz, jak to się zajebiście wtapia.
O, trzeba zrobić
No.
Trzeba zrobić zdjęcie.
fotkę, koniecznie.
Kontener na śmieci stoi tutaj w ogóle na zapleczu, to są, zawsze stoją kontenery na śmieci, więc różnego kształtu są, jak widać. Ja sobie tu chyba przejadę i nawrócę. Widzicie, ile tutaj śmieci jest i kontenerów do tych śmieci. Bardzo dobrze się wtapia w tło ten kontener na śmieci. No bo prawda jest taka, że jak zadebiutował ten pojazd i Musk go pokazał, to wszyscy wybuchnęli śmiechem, będąc przekonani, że to był żart.
Że to żart. A on powiedział, że to nie jest żart.
Ale skąd 30?
Tyle to nam chyba starczy.
Bo czasami ludzie mówią, że jak ktoś nie wygląda na 30 lat, to proszę o ID. Coś jeszcze potrzebujesz? Czy?
Znaczy ja to jak widzę banany, to od razu dostaję pierdolca, chociaż nie potrzebuję ich na obiad. Ale o Jezu, kocham banany.
Już koniec mojej przygody z Polonezem. Ekipa się zbiera. Porządeczek mał piękny tutaj. Pamiętacie, jak było wcześniej, że nie można było szpilki wcisnąć? No to jest mniej więcej tak samo. <laughs> Ale przynajmniej w środku jest jakieś miejsce.
Tu jest mnóstwo miejsca.
No muszę, a to na Uberze możecie sobie dorobić jeszcze jakiegoś łebka zabrać tutaj.
No.
Polonez gotowy do wyjazdu. Jeszcze dwa słowa powiedziałem Michałowi na jego kanał. Szczere od serca, nic tam nie wymyślałem. A chłopaki jeszcze idą się pożegnać z moją żoną. I odjeżdżają. Natomiast ja ruszam, czekam jeszcze na komputer, który między 12 a 4 po południu ma przyjechać. W tej chwili dochodzi 12, więc mam nadzieję, że przyjedzie. Ja mam taki plan, żebym w ogóle dograł to, co dziś nagrałem tutaj jeszcze przed wyjazdem i wysłał, bo będą live'y z drogi mojej, żebyście wiedzieli. Nie wiem, czy dziś zrobię live, bo jak wyjadę o 4 po południu, no to jest 10 wieczór w Polsce. To już jest bardzo wątpliwe, żeby ktokolwiek z was tam jeszcze czuwał. Ale jutro będzie jazda od rana, więc wtedy zrobimy live'a. Pieski już siedzą w samochodzie. Włączoną mam klimatyzację, bo straszny gorąc. Nie wiem, czy widzicie, jak jestem upocony. Ja jeszcze przed wyjazdem chyba prysznic sobie zrobię. Ale pieski, obie psinki siedzą tutaj. Misiu tam siedzi, a tu Majunia. I czekają z niecierpliwością, kiedy pojedziemy w drogę.
Czołowa oczywiście z jakimś innym sokiem.
Niechże już jadą, nie gadam.
No dobrze.
Obgadujesz mnie znowu?
Nie.
Ostatnio już miałem trzech rzeczy. Woda, papierosy, piwo. Koniec od normalnego odżywiania.
Trzy podstawowe grupy żywnościowe. No.
Żywnościowe, tak? No to dobrze.
Hamulce tarczowe ze wspomaganiem. Hamulce tarczowe ze wspomaganiem. Szerokość, uważaj, sąsiad cofa do tyłu, a do tyłu to się trudno cofa. Panem Bogiem.